Kolenda w bajce.
To musi być.
Marta Bazan. Marta Bazan na bananie.
No dobra, to jedziemy. Oni jadą, Państwo możecie tańczyć.
<laughs> Marta Bazan.
Możemy muzykę głośniej zrobić.
Ej, to nie.
Bo zimno.
<laughs> Marta Bazan na bananie. Ale źle.
Ja to chyba z tym mikrofonem będę.
Nie, dobrze. Marta Bazan na dobrze. Na bananie. <laughs> Każdy ma swoją ksywę. Tak jak ja to mówię. Nie idzie przez tą przeszkodę. Nie, nie. Musi się rozbiec.
Mamy tutaj w sumie dwa arabki startujące. Muszę tutaj pochwalić ten zespół Bazan, Marta, bo naprawdę mają fajne osiągnięcia. Pokazywali arabskich między innymi ostatnio w Janowie.
Oj. To ja wiem. Mamo, Ewa Bazan banana.
Wygrali właśnie konkurs. Marta startowała w skokach, pokazywała Bazana jak fajna skoczka, gdzie no muszę powiedzieć, że bardzo dobrze im poszło. No i w sumie naprawdę nie są zbyt świetnymi, powiedzmy, skoczkami. Tutaj Bazan akurat w tej opinii. Poza tym w wielu zawodach sobie świetnie radzili, także świetna para. No i świetne efekty, jak widać.
Panie, ptaki lecą. Patrz, patrz, bazan.
Zaraz zobaczymy efekty tego przejazdu.
Nie,
Na razie bezbłędnie.
sprawnie.
Równe, fajne tempo.
Bezbłędnie Marta wygrywa i soki przerywa. I soki przemywa.
Bardzo ładny skok.
Ej, to jest. Pani Marta przegrywa, soki przemywa. Nie, pani Marta wygrywa.
Wygrywa.
I soki przegrywa.
I
I soki wymywa. O, tak będzie. Prawie.
Ostatnia przeszkoda, bardzo